Polskę przed napaścią. Spodziewano się tej napaści. Może w mniejszym stopniu spodziewano się tego, co było wielokrotnie przekleństwem naszym, a więc porozumienia Berlina z Moskwą. To jest paktu Ribbentrop-Mołotow, ale można było też przewidzieć taki rozwój wydarzeń. Porozumienie Rosji z Niemcami, które skoncentrowane było na kolejnym rozbiorze naszego kraju. Porozumienia ponad naszymi głowami naszych sąsiadów zawsze kończyły się źle. Dziś robimy wszystko, żeby nieodbudowane zostało imperium rosyjskie, żeby to, co związane jest z takimi symbolicznymi działaniami rosyjsko-niemieckimi jak Nord Stream, żeby to nie miało wymiaru odnoszącego się do naszego bezpieczeństwa. Dlatego wspieramy Ukrainę, dlatego staramy się wesprzeć zaatakowanych, dlatego zresztą konsekwentnie to robimy, bo już w 2008 roku świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński w Tbilisi w Gruzji ostrzegał przed odbudową imperializmu rosyjskiego. Ten imperializm odbudowywany był za pieniądze niemieckie, właśnie płacone za dostawy surowców energetycznych. Dziś robimy wszystko, żeby imperium rosyjskie nie zostało odbudowane, bo wiemy, że niesie z sobą zło. Przekonali się o tym Ukraińcy, mordowani. Rosja dopuszcza się zbrodni wojennych na terytorium okupowanym, na terytorium ukraińskim. Dziś, jak już wspomniałem, powołujemy do życia nowe jednostki wojskowe. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy przystępują do wojska. Nie tylko do Wojsk Obrony Terytorialnej, ale również chcą być żołnierzami zawodowymi. Zachęcam, żeby wstępować w szeregi Wojska Polskiego. To jest nasz dzisiejszy Fundusz Obrony Narodowej. Właśnie poprzez postawy, poprzez edukację w szkołach, poprzez przystępowanie do Wojska Polskiego, czy to w charakterze żołnierza zawodowego, czy to łącząc służbę wojskową z aktywnością zawodową, jak jest w przypadku żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. I zobowiązujemy się, my, politycy Prawa i Sprawiedliwości, że wypełnimy zobowiązanie, które wobec nas, Polaków, wszystkich Polaków, składał prezydent Edward Raczyński, wybitny nasz rodak. Dziękuję.